Cześć, dzień dobry, witam Was w kolejnym vlogu. Dzisiaj będzie tak typowo domowo. Dlaczego? Dlatego, że słuchajcie, mam dzisiaj dzień wolny. Wczoraj zaczynałam e, nagrywać dla Was e, tego właśnie dzisiejszego vloga. <laughs> I okazało się, że muszę pojechać do Słupska, także e, nic z tego vloga nie wyszło, dlatego też witam się z Wami e, drugi raz. E, mam nadzieję, że u Was wszystko ok. U mnie za oknem niestety bardzo szara, więc taka sina, bym powiedziała, pogoda. Dość jest wietrznie, natomiast ja się tym absolutnie nie przejmuję. Mam dużo pozytywnej energii, którą Wam również wysyłam. Wysyłam Wam dużo również uśmiechu. Czerpmy z każdego dnia, bez względu na to, jaki jest, bez względu na to, jaką mamy pogodę. Wszystko to, co najlepsze, tego Wam życzę. Także mam nadzieję, że mile spędzicie ze mną dzisiaj te kilka minut. No i co? E, złośliwość rzeczy martwych. Miga mi już bateria, więc zmieniam baterię i zaraz do Was wracam. Pomyślałam sobie, że wykorzystam dzisiejszą właśnie niepogodę do zrealizowania tego, co zaplanowałam sobie już jakiś czas temu, a mianowicie e, zrobiłam sobie porządki w szafie, co mogliście zobaczyć e, dwa vlogi wcześniej, te ciuchy do tej pory swoją drogą leżą w tym samym miejscu, ale pomyślałam sobie, że zrobię też taki porządek w butach i tych butów naprawdę, uwierzcie mi, odłożyłam dosyć sporo i chciałabym je sprzedać na Vinted. Ym, powiem Wam, że ja korzystam z zakupów na Vinted, może nie często, ale od czasu do czasu coś tam kupuję. Jestem zadowolona z tego, jak chroniony jest tam e, przede wszystkim kupujący, bo e, nie można tego powiedzieć na przykład o O L X-ie, gdzie jakiś czas temu zostałam oszukana i wiem, że miałam Wam nagrać ten filmik o tym, jak zostałam oszukana, ale jak też odzyskałam te pieniądze i pomyślałam sobie, że wrócę do tego tematu i za jakiś czas ten film dla Was nagram. Także dziś e, moim celem jest sfotografowanie, sfotografowanie wszystkich butów, a jest ich dosyć sporo. Natomiast e, muszę Wam również powiedzieć, że akurat w, wczoraj, kiedy byliśmy w Słupsku, mieliśmy tam kilka spraw do załatwienia, byłam również w galerii handlowej Jantar i muszę Wam powiedzieć, że nie do końca jestem usatysfakcjonowana tym, jakiej jakości ubrania są sprzedawane przede wszystkim w sieciówkach. I wszystko byłoby ok, gdyby ta jakość była równa też cenie, a te ceny są moim zdaniem coraz wyższe. Ja wiem, że za chwilę zacznie się okres wyprzedaży i te ubrania będzie można kupić za dużo niższą cenę, co nie zmienia faktu, że te ubrania są naprawdę słabej jakości. Ja nie ukrywam, że kilka rzeczy kupiłam, które gdzieś tam sobie w tyle głowy ułożyłam, chciałam je kupić. Pokażę Wam je w osobnym filmie.
również na sobie, natomiast coraz bardziej zastanawiam się nad tym, czy nie wrócić do zakupów w lumpeksie, gdzie można kupić czasem rzeczy, no oczywiście używane, ale przede wszystkim używane, ale dużo lepszej jakości za czasem niższą cenę. Także mm, coraz bardziej się nad tym zastanawiam. Też zastanawiam się, czy nie wyszłam z wprawy kupowania w lumpeksach, chociaż wydaje mi się, że z kupowaniem w lumpeksie jest e, jak z jazdą na rowerze, tego się nie zapomina. Natomiast pamiętam, że jak zaczynałam swoje nagrywanie, te filmy lumpeksowe cieszyły się sporą popularnością, chociaż powiem Wam, że ja też lubię oglądać, e, kiedy dziewczyny pokazują e, perełki, które gdzieś tam znalazły w lumpeksie i tworzą z tego naprawdę fantastyczne stylizacje. I też pomyślałam sobie, że mogłabym takie filmy dla Was nagrywać. No dajcie znać, czy chcielibyście właśnie takie lumpeksowe, taki tour po lumpeksach i później bym Wam pokazała, co na przykład kupiłam. No i robiąc też te porządki w szafie właśnie ciuchowo-butowe, doszłam do wniosku, że też będę sprzedawać torebki, które gdzieś tam u mnie były ulubionymi. W pewnym momencie odstawiłam na półkę i, i, no i ich nie używam. I w ogóle jestem bardzo ciekawa, czy wy jesteście team buty czy torebki, bo ja do pewnego czasu byłam team torebki, po prostu tylko torebki, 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 a teraz po prostu mam wrażenie, że buty jakby stanowią dla mnie, no nie wiem, taki, taką wisienkę na torcie, jeśli chodzi o, o zakupy w pierwszej kolejności, chociaż no buty, no wiadomo, ważna rzecz, ale jakby no, no nie wiem, nie spodziewałam się, że buty będą, będą mnie tak zachwycać. Coś widzę, że słońce próbuje się wydostać spoza tych dość ciężkich, deszczowych chmur, więc już teraz się nie będę rozgadywać, idę robić w końcu te zdjęcia, już nie wiem ile razy to powtórzyłam, ale muszę Wam pokazać jeszcze e, dodatek, który wczoraj znalazłam w magazynie Viva, którego nie kupuję od lat, bo jakby treści e, nie są dla mnie interesujące. Dodatkiem jest książka Legendarne ikony stylu, książka, która jest bardzo ładnie wydana i mam nadzieję, że treści, które przeczytam w tej książce, będą równie interesujące jak właśnie fotografie, które są w tej, w tej książce. Naprawdę tych fotografii jest tutaj dosyć sporo. E, książka kosztowała z magazynem Viva chyba dziewięć złotych. No i na dowód tego, że nie kłamałam, tak, ciuchy są wciąż w tym samym miejscu i nie wiem, jak je ogarnę, ale dajcie mi jakąś siłę w komentarzach, żebym ogarnęła wszystkie te ciuchy i pozbyła się ich z tego <laughs> miejsca. Masz mi wstyd, że pokazuję to drugi raz.
W ogóle chciałam Wam powiedzieć, że oszalałam na punkcie dyń, które kupiłam ostatnio właśnie za pośrednictwem O L X-a. Różne e, kolory dyń, różne wielkości dyń, które mam tutaj na parapecie między doniczkami, bo wydaje mi się, że wyglądają całkiem nieźle. Będę robiła też jakieś ozdoby przed domem, bo też mam trochę tych dyń właśnie przed domem. Zobaczymy, może coś gdzieś tam ładnie na parapecie z wrzosami zrobię. No nie wiem, zobaczymy. Muszę poszukać jakiejś inspiracji, wiadomo, w internecie. Natomiast hitem mojego ostatniego wyjścia do Biedronki jest między innymi ta taca dekoracyjna, którą znalazłam gdzieś na jakimś dziale, no jak wiadomo, z rzeczami, które były kiedyś tam gdzieś w sprzedaży i teraz są przecenione. Taca jest w kolorze złotym, na takich uroczych nóżkach w kształcie kuleczek ze spodem lustrzanym. Myślę, żeby postawić ją na komodzie i ustawić na niej flakony z zapachami. Drugim moim hitem jest strelicja, którą e, udało mi się kupić dwa dni temu w Biedronce i sami przyznajcie, że jest tfu tfu przepiękna. Kosztowała coś około sześćdziesiąt złotych, tak mi się wydaje, już teraz nie pamiętam. No i wczoraj właśnie będąc w Słupsku w Castoramie kupiliśmy do niej od razu taką piękną doniczkę. Chcieliśmy więcej tych doniczek na pozostałe kwiaty, które tutaj mamy, natomiast były doniczki, ale nie było podstawek, także szkoda. Ale kwiat jest piękny, sami przyznajcie. Próbuję Wam się nagrać jeszcze na tle mojej doniczkowej dżungli. Chciałabym Wam powiedzieć, że właśnie teraz w Lidlu i w Biedronce jest spory wysyp roślin doniczkowych, dlatego jeśli lubicie kwiaty w Waszych domach, mieszkaniach, to koniecznie odwiedźcie Biedronkę i Lidla. Jak powiedziałam, tak też zrobiłam i muszę Wam powiedzieć, że jestem oczarowana tym, jak te zapachy wyglądają pięknie na tej e, lustrzanej tacy. Oczywiście nie ma tutaj wszystkich zapachów, bo nie chciałam ich tutaj upychać, bo na tamtej poprzedniej miałam jeszcze zapachy męskie, ale dla nich znajdziemy inne miejsce. Jo Malone ma swoje miejsce tutaj pod tą kopułą z Ikei, ale te wyglądają na tej tacy prześlicznie. Muszę Wam powiedzieć, że z ogromnym bólem serca w okresie wakacyjnym oglądałam te wszystkie mm, pokazywane przez dziewczyny zarówno na Instagramie czy YouTubie nowości, które można było kupić w Biedronce i no, nie sądziłam, że po moim powrocie jeszcze one będą i będę mogła je kupić. Mydło w płynie, malina i lawenda i żel pod prysznic oraz trzy różne maski na tkaninie. Oczywiście ta seria biedronkowa Be Beauty i dla mnie nowością również jest pianka do mycia ciała. Zobaczymy, jak się sprawdzi. No i standardowo pojawiły się również pędzle do makijażu, także wzięłam takie pędzle do oczu. No zobaczymy, jak się sprawdzą. Na pewno Wam dam znać. A jeśli mieliście te kosmetyki w swojej pielęgnacji, no to dajcie znać, jak się one u Was sprawdziły. Sami zobaczcie, ile tych butów jest. Wszystko to chcę sprzedać. To jeszcze też w kartonach są buty.
Także ja zabieram się za zdjęcia, bo jest bardzo słonecznie, słońce wyszło właśnie i, i wykorzystam to, że będę miała fajne światło. Nie wiem, czy to wpływ pogody, czy mojego również fantastycznego samopoczucia, może jedno i drugie. Pogoda zmieniła się diametralnie, świeci piękne słońce, mnie z butami poszło bardzo szybko, a to oznacza, że zostało mi jeszcze trochę czasu i pomyślałam sobie, że przejrzę jeszcze ubrania i może niektóre z nich wystawię wraz z butami na Vinted. A tymczasem, moi drodzy, przesyłam Wam mnóstwo pozytywnej energii, dużo uśmiechu, no i jeśli u Was nie świeci słońce, to, to wysyłam Wam promienie słońca, które są u mnie. Nie wiem, czy Wam mówiłam na samym początku tego vloga, ale e, pomyślałam sobie, że też chciałabym sprzedać e, torebki. No i na razie dwie takie przygotowałam, które, które sprzedam, bo faktycznie ich nie noszę. Pierwsza torebka to jest Paulina, Paulina Schadel, Schadel, nie wiem jak się czyta, Schadel chyba. E, taka brzoskwiniowo-pastelowa torebeczka na długim e, pasku. Absolutnie tu jest nic niezniszczone. Nawet zobaczcie tutaj po, po tych brzegach. Wszystko jest ok, ona to jest tylko delikatnie porysowana, ale uważam, że wygląda całkiem, całkiem nieźle. No i to była, to była pierwsza moja torebka tej e, marki. Bardzo ją lubiłam, natomiast jakby no, w tym momencie mam dużo podobnych torebek, ale no, nie noszę jej już od dłuższego czasu. Więc to na pewno będzie pierwsza torebka, którą sprzedam. O, ona jeszcze ma tutaj taki breloczek. A druga torebka, którą chciałabym sprzedać, to jest torebka marki Michael Kors, która generalnie z zewnątrz, jak i w środku jest naprawdę w fantastycznym stanie. Tu nie ma żadnych zniszczeń, tu nawet nie ma jakichś e, otarć, natomiast w najgorszym stanie, niestety, jak w każdej torebce, są e, rączki, z których wychodzą nitki i tutaj też widzicie, tutaj po brzegach jest takie brązowe nakrapianie, którego już e, im bardziej ku górze nie ma. Sama torebka w sobie jest naprawdę w genialnym stanie. Jest bardzo wygodna i, i trochę mi szkoda, że właśnie tak się tutaj poniszczyło, bo na pewno udałoby mi się ją szybko sprzedać, a tak szczerze Wam powiem, nie jestem pewna, czy ona tak szybko znajdzie nowy dom, no ale zobaczymy. No i mam nadzieję, że z początkiem sprzedaży tych dwóch torebek uda mi się sprzedać mnóstwo innych torebek, które u mnie leży niepotrzebnie, bo ja teraz jakoś tak inaczej dobieram. No, także uważam, kochani, że dzisiejszy dzień jest mega produktywny, bo udało mi się zrobić zdjęcia wszystkich butów, ciuchów, które gdzieś tam zaplanowałam, już część na grupach również powystawiałam. No i mam jeszcze do odbioru dzisiaj um, przesyłkę, która czeka na mnie w paczkomacie, ale zawartość tej przesyłki pokażę Wam dopiero w filmie z um, haulem ubraniowym, który myślę, że będzie już niedługo, tak. Także na razie się z Wami nie żegnam, uciekam teraz posprzątać wszystkie ubrania. Muszę jeszcze pojechać do miasta, także gdyby co, to do zobaczenia później. Ja już ogarnęłam wszystkie rzeczy, nawet kilka rzeczy udało mi się wystawić na grupie i już dwie rzeczy sprzedałam.
Także no, mam nadzieję, że też tak łatwo pójdzie mi z tymi wszystkimi ubraniami i butami. Paczka odebrana z paczkomatu, byłam w Dealzie i pokażę Wam, co kupiłam, bo oprócz Dealza byłam jeszcze w Lidlu i też mam bardzo fajne dwie rzeczy Wam do pokazania. Byłam też w Rossmannie, ale kupiłam tylko dwie rzeczy. Więc w Dealzie kupiłam um, taki płyn do płukania. <clears throat> One są bardzo często w Dealzie po chyba pięć czy sześć złotych i to pachnie tak niesamowicie. Ja te płyny, te niemieckie, yy, używam i one się świetnie sprawdzają, także jeśli macie Dealza u siebie, to yy, no, warto kupić. Są różne zapachy, ale ten uważam, że jest najładniejszy. W Dealzie kupiłam jeszcze zwykłe płatki, bo mi się skończyły. I słuchajcie, taki hicior z Lidla. Yy, taka rękawica do y, czyszczenia twarzy, coś podobnego do Glove, które ja używam, chociaż powiem szczerze, że dawno nie używałam tych ściereczek do, do mycia twarzy, do tego demakijażu, ale tą rękawicę wzięłam między innymi dlatego, że chciałabym właśnie zrobić taki test, nagrać filmik właśnie z testem tej rękawicy i tej um, z marki Glove, bo jak już dotykam tej rękawicy, to widzę ogromną różnicę w materiałach, natomiast zobaczymy, czy taka z Lidla no, poradzi sobie z usunięciem makijażu. Nie powiedziałam, ile kosztowała, ale kosztowała chyba sześć złotych. I w Lidlu również kupiłam maseczki na tkaninie, które, jak się okazało, reklamuje Katosu. Ja tego nie wiedziałam. Ja te maski wcześniej używałam, bo kiedyś dostałam je w prezencie. Mediheal, tak one wyglądają i muszę Wam powiedzieć, że te maski są teraz w Lidlu, kosztują w różnych są cenach, od siedmiu do ośmiu złotych kosztują i naprawdę są to jedne z lepszych masek na tkaninie, jakie miałam. I teraz rozumiem fenomen tych masek i, i wcale mnie to nie dziwi, że Katosu je reklamuje, bo są naprawdę fantastyczne. Natomiast w Lidlu kupiłam takie ściereczki z mikrofibry, które teraz były na promocji, kosztowały chyba pięć złotych w takich cudownych, em, żywych e, kolorach. I wzięłam również dwie gąbki, takie zmywaki uniwersalne. Zielony dom, Jan niezbędny. Zmieniając przyzwyczajenia, chronisz środowisko. I one są, mm, jak się domyślam, e, wykonane z nieco bardziej ekologicznych e, materiałów niż zwykłe niż zwykłe mm, takie gąbki. Z tego Jana Niezbędnego właśnie tej wersji Zielony Dom wyszło mnóstwo różnych takich biodegradalnych ściereczek, takich ręczniczków papierowych, także zajrzyjcie do Lidla, jeśli Was takie rzeczy interesują. No przede wszystkim te ściereczki są prześliczne, także jeśli lubicie u-, u-, używać takich ściereczek, ja muszę Wam się przyznać, że ja uwielbiam używać ściereczki z mikrofibry najlepiej. U mnie sprawdzają się te z Wiledy, natomiast no te kupiłam ze względu na kolor. Także kochani, to jest wszystko, co kupiłam. E, a nie, przepraszam. Kupiłam jeszcze jedną rzecz. E, to jest magazyn Elle, którego już dawno, L, co ja mówię, Vogue, którego dawno nie kupowałam, ale kupiłam go ze względu na okładkę, a raczej na y, Magdę Boczarską, która jest na tej okładce. Magda Boczarska w okresie wakacyjnym um, wraz ze swoim życiowym partnerem Mateuszem Banasiukiem i ze swoim synkiem odwiedzają bar w, w wakacje u nas, już byli dwukrotnie, także wzięłam tylko ze względu na Magdę mm, Vogue'a. Będę czytać, zobaczę, co tam, co tam, co tam jest w tym, w tym magazynie. Także kochani, to by było wszystko. Żegnam się z Wami. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału i co? I widzimy się w kolejnym filmie. Pozdrawiam. Pa!